Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Jest, szanowni państwo, tak, że Kaczyński nie do końca rozumie, co się dzieje. Z jednej strony on cały czas myślał, że jest jakiś głęboki, tajny plan polegający na tym, że po prostu zaraz po niego przyjdą i że to wszystko, co słyszy, to jest ściema. Z drugiej strony po prostu zobaczył autentyczny po prostu paraliż władzy. Przepraszam za określenie, bo zwykle mówiliśmy o pożarze w burdelu Jarosława Kaczyńskiego, natomiast Jarosław teraz triumfuje, bo tak naprawdę, szanowni państwo, my nie wiemy, czy rząd, czy Platforma straciła te punkty procentowe, jak twierdzi pan Marcin Duma, czy nie, bo jego sondaże są G warte. Natomiast zdziwilibyśmy, gdyby tak nie było.
Dużo, dużo, dużo warte, Janek, dużo pieniędzy są warte.
To prawda, ale, ale chodzi o to, że
<laughs> Muszę zaprotestować.
one są warte tyle, ile ktoś za nie jest w stanie zapłacić i to jeszcze zwykle naszymi pieniędzmi. Tu chodzi o coś innego.
Właśnie.
Szanowni Państwo, wszyscy widzimy niemoc państwa, którym tego. Szanowni Państwo, najpierw nie byli w stanie zapewnić tego, żeby wybory były uczciwe i bez żadnych, że tak powiem, domieszek. Nikt z nas nie wpadł na to, że musimy pilnować wyborów nie tylko w państwie PiS Kaczyńskiego, ale że musimy pilnować również wyborów, kiedy rządzi, przepraszam w cudzysłowie, nasza ekipa. O, to muszę przyznać Jarosławowi odwa- brawa za odwagę. To znaczy oni po prostu, oni
On się broni przed więzieniem, Janek. On broni przed więzieniem.
Ale nie, ale tylko, że on ma dobrych oficerów prowadzących. No, po prostu rosyjskie służby specjalne należą do jednych z najlepszych na świecie, tu się nie ma co tak, po prostu chłopaki wzięli i to przeprowadzili.
Tak. Według rosyjskiej zasady zwiadowców. Zajopij, skażesz to na show.
Tak, no tak, właśnie to, czyli ukradnij i powiedz, że znalazłeś.
Tak, naprawdę, tak.
Natomiast i, i to jest po prostu, jakby powiedzieć, szok też dla nas, no bo powiem tak, gdybyśmy na to wpadli, to byśmy, przepraszam, wcześniej odpowiednio nakręcili ludzi, właściwych ludzi, zmusilibyśmy do tego, żeby
Po prostu tak, tak. Znaleźliby się ludzie do pilnowania wyboru.
tak, nie byli chętni. Wiecie Państwo, K O D przychodził do Koalicji Obywatelskiej, został pognany. W końcu y, trzy tysiące obserwatorów K O D-u y, stanowią jeden z dodatkowych dowodów na fałszerstwa wyborcze. Bo szanowni Państwo, po prostu my, dopóki te głosy nie zostaną przeliczone, my nie wiemy, jakie są wyniki wyborów. Pan premier Donald Tusk stwierdził, że najprawdopodobniej, znaczy powiedział inaczej, że te fałszerstwa nie miały raczej wpływu. To, to, to właśnie to słowo raczej jest najlepsze. Na...
Ale je trzeba ukarać. Je trzeba ukarać.
Trzeba znaleźć, ale trzeba po pierwsze trzeba sprawdzić, czy nie miały.
Bo ja bardzo, powiem tak szczerze, ja bardzo lubię...
Ja nigdy się nie miałem.
No właśnie. I, wie, wiecie Państwo, i to jest najbardziej zabawne, że An- Andrzej Duda i cała ta po prostu menażeria po prostu wzięła i uznała, że przeliczanie głosów, i jeszcze raz, tylko i wyłącznie w miejscach, które zostały wytypowane przez pan doktor Kontek, wskazał tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwa.
Za bardzo wyją, prawda? Za bardzo.
Z tych tysiąca czterystu osiemdziesięciu dwóch wskazanych przez niego lokalizacji sprawdzono jedenaście i on szacował, że to spowoduje odzysk dwóch tysięcy głosów dla Trzaskowskiego, spowodował odzysk dwa tysiące sześćset. Pamiętajcie, że to jest ob-, o, o, w obrocie. Te dwa tysiące sześćset to było w sumie około pięciu tysięcy różnicy zmniejszonej, bo tu więcej, tam mniej. I to jest tak naprawdę powód, dla którego to zostało wstrzymane. Teraz pytanie takie, kto nacisnął, jak nacisnął, to jest tego. Natomiast mamy sytuację taką, w której Kosiniak-Kamysz zaczyna się rozglądać po prostu. Natomiast pamiętajmy jeszcze,
Co ma robić, jak widzi brak sprawczości?
tak, to jest, nie, nie mamy pretensji, rozumiemy.
On musi współdziałać z każdym prezydentem, jaki będzie, bo to jest odpowiedzialny szef resortu obrony narodowej. Musi.
No i teraz tak, i teraz, szanowni państwo, sytuacja, oczywiście powiedziałem, człowiekiem, który będzie się bił z myślami, a co zrobi, to podejrzewam, że to będzie, on sam pewnie jeszcze dzisiaj nie wie, co zrobi, ale bo to wszystko zależy od tego, jakim będzie klimat. Ale prawda jest taka, że Szymon Hołownia po prostu, gdyby posłuchał profesora Zolla, profesorów Trybunałów Konstytucyjnych, to po prostu nie przyjąłby, po prostu nie zwołałby Zgromadzenia Narodowego, objąłby funkcję jako pełniący obowiązki prezydenta, podpisałby ustawę incydentalną, skierowałby sprawę wyborów i protestów wyborczych do właściwego składu Izby po prostu Sądu Najwyższego po podpisaniu tak zwanej ustawy incydentalnej i ona by sobie po prostu podjęła decyzję, czy Nawrocki wygrał i czy powinien zostać prezydentem. Natomiast w międzyczasie po prostu zostałoby tak zlikwidowane Centralne Biuro Antykorupcyjne, usunięci wszyscy neosędziowie z Sądu Najwyższego, naprawiony Trybunał Konstytucyjny.
Zmiana K R S-u, to prawdziwy K R S.
Tak, szanowni Państwo, tak, po prostu i byśmy wyczyścilibyśmy tą całą sprawę. I Szymon Hołownia, przepraszam, przeszedłby do historii, miałby, powiem tak, miałby na dzień dobry trzydzieści do czterdziestu procent poparcia.
Jeżeli Nawrocki wygrał, niech sobie rządzi, tylko bez tych wszystkich rzeczy.
Bezprawny, który dał mu PiS.
Ale, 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 ale musimy, najpierw musimy się dowiedzieć, że wygrał.
Tak, tak.
Ale najpierw musimy się dowiedzieć,
Ale mówię, nawet wiesz, w tej sytuacji, jeżeli, jeżeli by się okazało, że wygrał, nie będzie miał tego, co miałby odziedziczyć po Kaczyńskim. Nie będzie tego.
znaczy nie będzie, nie będzie całej demolki, nie będzie całej demolki konstytucji, która była bezprawna.
Będzie musiał rządzić normalnie. Tak.
I teraz to oczywiście to jest tego. Natomiast my mamy, w tej chwili mamy taki, przepraszam za określenie, pożar w burdelu. Pytanie teraz, co oczywiście Jarosław już kusi tych, bo on potrzebuje trzynastu zdrajców. Więc ich kusi, opowiada, jakie to wielkie apanarze, żeby tylko na jesieni, na jesieni, żeby tak, jak najszybciej po prostu, żeby dokonać zmiany władzy.
Jak najszybciej. Jak...
Pamiętajcie, wszyscy tego. Więc ja, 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 się, ja się zastanawiam, czy ten jednak nasz radosny bezwład jednak nie będzie dłuższy, dlatego że ludzie lubią pewne pieniądze zamiast niepewnych obietnic. Tym bardziej, że z Jarosławem Kaczyńskim to wszyscy wiedzą, jak jest.
Jeszcze Kaczyński da, bo daje nie ze swoich.
Pamiętajcie,
Kaczyński daje z naszych, to da. To prawda.
ale a pamiętajcie o tym, że jest facet, któremu Marek, któremu Kaczyński obiecał wszyscy potencjalni zdrajcy. Pamiętajcie, pogadajcie z Markiem Falentą na temat tego, jak się opłaca Jarosław.
Dał mu władzę.
Tak, Marek Falenta dał Kaczyńskiemu władzę, e, zrobił wszystko i słuchajcie, on nie to, że nie dostał jakichś pieniędzy, jakiegoś udziału we władzy, on nawet wyrok dostał od Kaczyńskiego.
W nagrodę poszedł do więzienia.
Tak, tak. Dwa i pół roku więzienia. I tak wszystkim tym panom, którzy, do których przychodzą teraz z obietnicami posad, kasy, umorzenia, za, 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 zaorania spraw, pamiętajcie, Jarosław Kaczyński tak dotrzymuje słowa, że
Ja nic nie mogę, tu prawo niech znaczy prawo. Ja nic nie mogę.
tak, tak, to jest, to jest jedna z rzeczy, których ja do końca nie mogłem zrozumieć. Tomek ma teorię, że Falentę wsadzili, bo chcieli przejąć jego biznes.
A. Dlaczego pan Tchórzewski nie mówi, nie mówi o tych swoich biznesach y, transportowych i, i sprowadzaniu węgla i innych rzeczy? No, czy pytacie kiedyś pana Tchórzewskiego o coś? Ja nie wiem, wiecie, y, nasza partia powstanie, na pewno będziecie mieli jedno. Będziemy zadawać te pytania, których nikt nie zadaje. I będziemy mówić o tym, o których, których nikt nie mówi. Wychodzą, wychodzi pani, pani redaktor Olejnik, boi się zapytać yy, Siemoniaka, czy będzie likwidacja C B A. Nie wolno mówić o C B A w ogóle. Nie wolno mówić o tym, yy, dlaczego Kaczyński jako przedstawiciel yy, ludzi ze społeczności L G B T atakuje innych ludzi ze społeczności L G B T. Trzeba pytać o to. Trzeba pytać o to. Trzeba po prostu mieć jaja i ujawnić rozmowę braci. Jaki mieliście problem ujawnić rozmowę braci ostatnio? Wy potraficie dojechać sędziego Łączewskiego, który nagle już myślę, że ma dosyć wszystkiego. I mówi, są. A pamiętajcie, że dużo ludzi się broni, natomiast ludzie nie chcą słuchać już samego defetyzmu i jęczenia.
Z jęczenia nic nie będzie. Trzeba po prostu się bić.
Mamy, mamy, tylko mamy dzisiaj sytuację, znaczy mamy...
Teraz trzeba się bić. Rozumiem, że Donald Tusk ma opory i że nie będzie wysyłał policji na ludzi. Panie Jarosławie, mnie to, nie, przepraszam, panie, panie Donaldzie, mnie to przypomina sytuację, jak wielokrotnie dzwoniono do mnie, bo mówiono, że złapano jakiegoś złodzieja sklepowego. Ja, moja firma miała jedną więcej, naj, z, chyba naj, najwięcej supermarketów w Polsce chroniła. I złap, łapano złodzieja i złodziej krzyczał tak, że po pierwsze przyjadą koledzy i, i podpalą, zniszczą wszystko. Po drugie on tutaj zrobi straszne rzeczy. Nie wolno wzywać policji i nie wolno mu przeszukać torby. Rozumiecie państwo? I, i teraz ta sytuacja w stu procentach pasuje do tego, co oni krzyczą w sprawie wyborów. Nie, jeżeli będziecie chcieli przeliczyć głosy i sprawdzić, to będzie wojna domowa i po prostu następnego dnia już słońce nie
Tomek, jesteśmy zbyt poważni, żeby się uwierzyć, że to chodzi o to. No, to, to
Tam jest, tam jest jakiś dygot i wiecie państwo, kluczową sprawą jest to, ja jeszcze raz mówię, abstrahuję od tego, czy Nawrocki wygrał, czy nie wygrał. Należy konsekwentnie ukarać tych, którzy systemowo, a o tym już wiemy, fałszowali wybory. Personalnie powyciągać tych ludzi, którzy teraz wyją, płaczą, proszą, panie Marciniak, pan nam pomoże, bo nastąpiła pomyłka. I trzeba ich po prostu skazywać. Ja nie mówię, że oni mają iść i mają być w kajdankach zespolonych, znowu gdzieś tam dręczeni i, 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 i po prostu muszą mieć już tę sytuację, że będą się tłumaczyli przed sądem za złamanie prawa. Rozwali się struktury terenowe PiSu. Dlaczego wy ludzie nie, nie potraficie tego zrobić? No. PiS skrupulatnie korzystał z oszustw, ustawiał swoich prokuratorów, robił wszystkie. Tutaj tylko trzeba e, działać zgodnie z prawem. Do tej pory, Janku, nie potrafię tego zrozumieć. Hołownia ma w każdym razie jedną, takiej szansy nigdy w życiu nie miał, jaką ma teraz.
zobaczymy. Ma, ma, czy ma, ma szansę, że z czteroprocentowego poparcia będzie miał nagle pięćdziesiąt, tak, będzie miał nagle czterdzieści procent i yy, będzie,
czterdzieści. On będzie Tuskowi dyktował warunki.
on będzie dyktował wszystkim warunki, bo nagle, bo nagle, tak, znaczy nie, no po prostu jest człowiekiem, który mówi, że mieliśmy tego, to teraz podpi- to teraz wchodzimy, zostajemy tego, ale to jest, zostaje,
Wszystkim warunki. Po naszej stronie. Tak. Jest pan marszałkiem Sejmu, ma pan ochronę, czego pan się boi.
no właśnie, zostaje P O prezydenta, zaczyna czyszczenie.
A później dzięki temu skonsoliduje pan Polskę i my wygramy z nimi wybory po raz kolejny. Pójdziemy już nie tak, jak żeście sobie myśleli, pójdziemy jednym blokiem i wywalimy tych bezzębnych yy, Kaczyńskiego.
Trzeba, trzeba mieć tylko jaja,
Jest, jest, jeszcze jest szansa.
trzeba mieć tego, natomiast
Jak w dwudziestym roku yy, W Warsza- pod Warszawie, pod Warszawą nie trzeba spieprzać tak jak Piłsudski i pisać do, do Witosa, ja dziękuję, to ja nie, bo nasza Polska, bo nasza polska młodzież nie ma ducha walki, bo, bo tak pisał Piłsudski i wypieprzał do, do kolejnej, do kolejnej kochanki. Tylko trzeba zachować się jak generał Rozwadowski i trzeba to wszystko pozbierać do kupy i trzeba się bić i odwrócić sytuację. Być może przyjdzie, wróci później jakiś, jakiś e, quasi Piłsudski, będzie mówił, że on tutaj to, tą szalę przechylił. Ale to już nieistotne jest. To jest taka sama sytuacja w tej chwili, naprawdę. To nic nie da, że, że będziecie pisali, że
Dobrze, ale wracamy, wracamy do tego burdelu, więc w tej chwili e, tak, koalicja jest rozdygotana, e, dlatego że nie ma e, człowieka w tej chwili, który by właśnie był generałem Rozwadowskim, bo generał Rozwadowski w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym był tym facetem, który powiedział tak: po pierwsze, szanowni panowie, nic nie jest stracone, armia co prawda jest w rozsypce, ale zachowała zdolności bojowe, jest w liczbie przeważającej siły przeciwnika.
nic nie jest stracone.
Dokładnie tak jak Tak, dokładnie tak jak jest teraz.
Naród mamy za sobą też.
Tutaj tylko i wyłącznie potrzeba człowieka, który właśnie zrobi to, co mu ludzie nawet światli, żeby nie było, że to są nasze rady, to jest profesor Zoll, to są ludzie, którzy są konstytucjonalistami, profesorami prawa, to nie jest tak, że, przepraszam, że idziesz i robisz na rympał, tak jak to ktoś to określił, zamach stanu. Nie, po prostu przywracasz demokrację i jeżeli pan Nawrocki rzeczywiście wygrał te wybory, to zostanie tym prezydentem, tylko zostanie tym prezydentem miesiąc później. E, e,
Nie będzie miał tych e, narzędzi Kaczyńskiego, które zostały bezprawnie uchwalone.
tak. Tak, zostały bezprawnie po prostu wprowadzone. I do tego, żeby to zrobić, trzeba po prostu mieć jaja. Natomiast na razie mówimy o pożarze w burdelu, czyli po prostu na razie to cała koalicja wygląda po prostu jak po trafieniu po prostu pociskiem, czyli Kosiniak-Kamysz, który no, spotyka się, rozmawia, Lewica, która ma pełną świadomość tego, że w wypadku nowych wyborów po prostu ich nie ma. To jest jeden z najbardziej stabilnych czynników tej koalicji. Muszę Państwu powiedzieć, że z rozrzewnieniem zawsze wspominam teczkę S B, którą kiedyś czytałem. To nie była teczka Czarzastego, to była teczka Andrzeja Kratiuka, którą analizowałem. Andrzej Kratiuk to jest nieżyjący prawnik pani Aleksandry Kwaśniewskiej, była taka, miała fundację Bez Barier. No, człowiek, którego nazwisko się pojawiło publicznie z okazji Komisji do Spraw Orlenu. On był tam współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. I właśnie czytałem, właśnie w jego teczce natrafiłem na materiały dotyczące Czarzastego, który w roku tysiąc dziewięćset czwartym, piątym jakoś tak, rozmawiając z, z funkcjonariuszem Służby Bezpieczeństwa, powiedział bardzo ciekawie, że on nie ma nic wspólnego, nie ma nic przeciwko, żeby współpracować ze służbami ochraniającymi państwa, tylko S B jest, jego zdaniem, już nie jest przyszłościowe, że odchodzi w niebyt i współpraca z S B może się po prostu za parę lat być czymś stygmatyzującym, czymś, czego będzie musiał się wstydzić. I wściekłość, która napadu, dopadła funkcjonariuszy, którzy przeczytali tą opinię pana Czarzastego, żeby go dojechać, żeby go wyrzucić ze wszystkich tych związków studenckich, socjalistycznych, żeby mu pokazać, że nasza organizacja jest silna. W każdym razie, wiecie Państwo, bezwład, bo umówmy się, jeżeli podsumujemy uczciwie te pół, te, te, ten czas, to mamy sytuację taką, no, rząd porządkuje i to Tusk zawsze robił dobrze. Przede wszystkim wybrał dobrych ludzi do zarządzania finansami, do, polska gospodarka jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. Natomiast jeżeli chodzi o przywracanie praworządności, rozliczanie PiSu, leżymy. Przestępcy siedzą sobie w togach, w prokuraturach, przestępcy sobie siedzą w służbach specjalnych. Oj, znowu będzie o tym, jak tam znowu żeście poszli i byliście i u Meni, i u, czyli pani Małgorzaty Żochowskiej, i byliście u Kujawy, i złożyliście raport z tego, gdzie ja siadam, co ja robię, że nie wiadomo po co ja tam chodzę. Oni uważają, że to ma jakiś głębszy sens. Ma, chłopaki. Jeszcze raz wam powiedziałem, patrzcie i oglądajcie własne plecy i nie wyciągacie wniosków. To znaczy, wam się wydaje, że wy śledzicie mnie, natomiast nie sprawdzacie, gdzie potem, że tak powiem, jak jedziecie, czy zjeżdżacie sami, czy zjeżdżacie z kimś. Naprawdę bardzo niskie oceny. My jesteśmy, jak to mówią, z Tomkiem elektryczni, czyli dosyć szybko orientujemy.
Janek, oni są słabi po prostu. No, co powiedzieć o panu koordynatorze w B M W X pięć, który pojechał sprawdzić ciebie, majora Hedę i mnie.
I wszyscy, i wszyscy go trafią.
Nie, najpierw mnie, później, później Hedę, później ciebie. W takiej kolejności.
Znaczy, jakby to powiedzieć, i, i, i wszyscy.
Wiemy, co żeś mówił do ludzi swoich nawet, no ty jesteś żenujący.
Więc
Osobiście sam to zrobiłeś.
pokazałeś im, jaki jesteś bardzo fachowy. I uwaga, nie mieliśmy informacji.
Oni tacy są, szanowni państwo.
Nie mieliśmy informacji o tobie z centrali, tylko po prostu jesteś tak niefachowy, że się po prostu rzucasz w oczy.
Każdemu się obciąłeś po prostu. Jesteś najgorszy z tych, jacy byli. Tak.
No, więc nie mów o tym, że po prostu ktoś ostrzegł nas i, i stąd mamy wiedzę.
Jesteś najgorszy z tych wszystkich, jacy byli. Tak, wyj teraz, wyj, tak.
Ech. Szanowni Państwo, czym się skończy ten tak zwany pożar w burdelu? Nie mamy zielonego pojęcia. My zrobimy swoje, tak jak mówię, tak, żeby mieć tak zwane czystsze, najczystsze z możliwych sumień. Po prostu ja, ja, ja to się śmieję, że ponieważ mówiliśmy, że założymy partię, to w sumie to nawet nam ułatwiono, bo pierwszym punktem programu będzie dzięki nam się dowiesz, kto, możesz się dowiedzieć, kto, wybierz nas, dowiesz, to dowiesz się, kto wygrał wybory prezydenckie w roku dwa tysiące dwudziestym.
Panie Kaczyński, jak z tą lisicą w dowcipie, naprawdę.
Tak.
Jak z tą lisicą?
Tak, szanowni Państwo, ten dowcip to nie była lisica, tylko wilczyca, ale chodzi...
Ja słyszałem, że w lisi, lisicą, że to było, że to było tak, że, że mały, że mały, że szedł, szedł sobie zajączek i zobaczył, że lisica wychodzi z nory, zamyka drzwi i idzie polować.
A, a jak...
No chyba też na takiego zajączka. I zajączek wszedł, otworzył te drzwi z kopa, patrzy, a tam małe liski siedzą, się trzęsą. Ja mówię, gdzie ta matka głupia? Co tu się dzieje? Pokażcie lodówkę. No otworzył lodówkę, zabrał sobie co chciał i mówi, jak ta matka wyjdzie, to ja jeszcze, jak wróci, to powiedzcie, że jeszcze seks z nią będę robił. No oczywiście wróciła lisica z polowania, przyniosła nowe jakieś tam rzeczy do lodówki. Dzieci jej to powiedziało, ona wściekła. Ona strasznie wściekła i znowu sytuacja się powtórzyła, bo zajączek zobaczył, że lisica sobie wychodzi. Wszedł, powiedział to samo. Za trzecim razem lisica się zaczaiła i wpadła wtedy, kiedy zajączek wygłaszał te swoje tyrady. I udało mu się uciec. Lisica go goniła, ale nie zmieściła się w jakimś przejściu i się zaklinowała tak, że po prostu nie mogła się ruszyć. I poszedł tam zajączek i mówi tak: jesteś ruda, jesteś brzydka, jesteś naprawdę taka nieapetyczna, ale skoro obiecałem twoim dzieciom. I, i to, no to tak mniej więcej ogólnie.
No dobrze. No ja to, ja to, ja to, ja to, ja, ja to znałem z wilczycą, ale to nie zmienia wielkiego.
No Janku, no, to jakby to.
Nie zmienia tego.
Także pamiętaj Kaczyński. To nie znaczy, że tak się... No nie, nie, to nie dosłownie, nie, nie, nie dosłownie właśnie.
Nie, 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 nie.
Za głowę łapie. Nie, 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 ogólnie. Pamiętaj. <laughs>
Szanowni Państwo, Więzień C B A, nasza książka, hognot kropka p l, capitalbook kropka com kropka p l, Polska kolumna Putina, jak Kaczyński nas rozbroił. Szanowni Państwo, debil, studium przypadku, doktor Aleksandra Sarna. I pamiętajcie o Alfonsie, bo Alfons będzie na dniach w przyszłym tygodniu. Przepraszamy za opóźnienie, ale będzie wysyłany. No i teraz ty.
Zapraszam na Janka Twittera. Rzeczywiście tutaj zatęsknicie za Alfonsem, jak posłuchacie angielszczyzny. Znaczy zatęsknicie za, za debilem, jak posłuchacie angielszczyzny Alfonsa.
To jeszcze to zróbmy, to jeszcze na końcu zróbmy.
Na koniec już to, panie Jarosławie, to nie do pana nawet, to jest świetne.
And uh, get, give it and give my best uh, shot. I have one ma main conclusions, uh, conclusion, ladies and uh, gentlemen, and main similarity between our uh, museums.
It's the fact that battlefields
Szanowni Państwo, pre...
I na tym zakończymy, prawda?
tak.
Z Trumpem wszystko załatwi. On wszystko załatwi z Trumpem.
On, on już uzgodnił.
Z Vancem dogada wszystko.
Wszystko dogada, szanowni Państwo. Do zobaczenia.
Do widzenia Państwu.